I myślę sobie o tym, że tak naprawdę nikt z nas nie wyszedł z idealnego domu, choćby rodzice nie wiem jak bardzo się starali, to rany ojca, czyli taki zranione doświadczenie z naszym tatą, może nosić tak naprawdę każda z nas. Jak to było u ciebie, Kleo?
No właśnie, ja tak sobie myślę, że rzeczywiście ta miłość nigdy nie będzie idealna, nigdy nie jest w stanie zaspokoić, tak, wszystkich naszych potrzeb. I u mnie to było tak, że mojego taty nie pamiętam tak naprawdę, bo zmarł, kiedy miałam 2 latka, zginął w wypadku, więc ja jakby, dla mnie Bóg był odległy, ale to też jest tak, że dopiero zastanawiając się, tak jak zrobiłaś tą piękną medytację tutaj na początku, żeby w ogóle zobaczyć, że to naprawdę wpływa na siebie. Czyli dla mnie taki pierwszy moment, kiedy w ogóle zauważyłam, że jak ja myślę o Bogu Ojcu, bo tutaj na tych będziemy mówić o rekolekcjach, tak, o tańcu w ramionach Ojca, że możemy mieć tą relację do Jezusa, teraz się też dużo mówi o Duchu Świętym, ale ja dopiero na kursie Nowe Życie, kiedy wstąpiłam do wspólnoty, przyglądałam się, jaką ja mam relację z Bogiem Ojcem.